13. program z cyklu Region Kultury. Witamy i zaczynamy. Magda Libiszewska.
I Leszek Bonar. Pierwszymi bohaterami naszego programu są mieszkańcy wsi Smardzewice, którzy postarali się, aby obchody 600-lecia ich miejscowości miały niecodzienny przebieg.
I tak się stało. Zamiast typowej w takich sytuacjach uroczystej akademii, oni zorganizowali wielką inscenizację, która nawiązywała do ważnych wydarzeń w historii Smardzewic.
Odbywała się ona w trzech różnych lokalizacjach: w okolicach źródeł Świętej Anny, na dziedzińcu kościoła Świętej Anny i na łąkach nad Pilicą.
Wionek z fiołek i z rozmarynu, zajmij Kasiniu wołki do domu. Oj, da na da na da na da na da, zajmij Kasiniu wołki do domu.
Smardzewice zawsze kojarzyły się jako miejscowość turystyczna, położona nad Zalewem Sulejowskim, gdzie jest zapora tego zalewu. Raczej takie skojarzenia wypoczynkowe, rekreacyjne. Natomiast my w dzisiejszym spektaklu chcemy pokazać Smardzewice inaczej. Troszeczkę tak bardziej patriotycznie, bo faktycznie te wydarzenia, które będziemy pokazywać, miały taki oddźwięk typowo patriotyczny.
Matko łaski pełna, Anno samotrzecia, pociecho strapiony. Cośmy ucenili, cośmy zasłużyli, że przed nami tu stoi, tu stoi. Zadośćuczynieniu, choć na Sewiunecki. U stóp świętych złoze, złoze.
Wszystkie trzy plany znajdują się w różnych miejscach, historycznych miejscach wsi. Pierwszy plan to jest źródło Świętej Anny, gdzie miało miejsce autentyczne objawienie w 1620 roku Świętej Anny Wojciechowi Głowie i tą scenę będziemy odwzorowywać. Druga scena to jest przeniesienie do roku 1905 i to są rozruchy przy klasztorze, przy kościele Świętej Anny, wydarzenia nazwane Krwawą Wielkanocą. Trzecia scena to jest już rok 1929, kiedy do wsi przyjeżdża Ignacy Mościcki w hołdzie patriotycznej działalności wsi, wielowiekowej patriotycznej działalności. I tak będzie się kończyła nasza inscenizacja powitaniem Ignacego Mościckiego na Błoniach Smardzewickich nad Pilicą.
O Panie, Panie, ze zgrozą świata okropne dzieje przyniósł nam czas.
Syn zabił matkę, brat zabił brata, mnóstwo Kainów jest pośród nas. Ależ o Boże, oni niewinni, choć naszą przyszłość cofnęli wstecz. Inni szatani byli tam czynni, o rękę karaj, nie ślepy miecz.
Skojarzenie z wakacjami u dzieci i młodzieży jest jedno – totalna lawa. Ale są instytucje, które wykorzystują ten czas do przyjemnego przekazywania ważnych treści dla młodych ludzi.
Dla przykładu Łódzki Dom Kultury realizuje projekt ekologiczny pod hasłem Eko Młodzi w Łodzi.
Służy on poszerzaniu wiedzy i kształtowaniu prawidłowych postaw w edukacji ekologicznej.
Ale jednocześnie uczy on szacunku dla przyrody i jej piękna, a także wpajania silnego związku ze środowiskiem naturalnym.
Projekt Ekomłodzi w Łodzi jest to jedna z naszych wakacyjnych propozycji przygotowanych na tegoroczne wakacje. Akurat ten projekt skierowany jest głównie dla najmłodszej widowni, czyli dla dzieci i młodzieży właśnie z województwa łódzkiego. W Łódzkim Domu Kultury dzieci mogą zaznajomić się z problemami ekologicznymi, obejrzeć film, natomiast później mają bardzo ciekawą lekcję ekologiczną w Łódzkim Ogrodzie Botanicznym. My zaplanowaliśmy ten projekt od połowy lipca do końca sierpnia i właściwie codziennie mamy jakąś grupę z regionu. Cieszymy się, że jest duży odzew i zainteresowanie.
W czerwcu dni są najdłuższe. Wszędzie na półkuli północnej liście ciężko pracują.
Łódzki Dom Kultury zgodnie z nową formułą, zgodnie z nowymi wytycznymi zarządu pana marszałka Stępnia wychodzi bardzo ostro, można powiedzieć kolokwialnie, w teren, w region, województwo. Wychodzimy, zaczynamy współpracować z jednostkami kultury, ale również jak na przykładzie tego projektu zapraszamy do Łodzi mieszkańców regionu. W tym momencie jesteśmy przygotowani na przyjęcie ponad 800 dzieciaków z regionu, z 8 miast, w 16, można powiedzieć, turach. Jest to projekt, który jak gdyby ma na celu i ten aspekt ekologiczny, ale również artystyczny. Chcielibyśmy się poprzez ten projekt zintegrować właśnie z tą młodzieżą, która uczestniczy na co dzień w zajęciach artystycznych w poszczególnych jednostkach, instytucjach kultury.
Ogólnopolski Festiwal Kapel i Śpiewaków Ludowych w Kazimierzu Dolnym to zdecydowanie najważniejsza w Polsce impreza służąca ocalaniu autentycznych sposobów wykonawczych w zakresie tradycyjnej muzyki wiejskiej.
Stało się już niemal zwyczajem, że wśród laureatów kolejnych edycji zawsze są artyści ludowi z województwa łódzkiego.
Tak było i w tym roku. Spośród 5 kategorii wygraliśmy dwie. W kategorii kapel najlepsza okazała się kapela Tadeusza Kubiaka z Leśmierza, a w kategorii folklor rekonstruowany zwycięstwo odniósł młody zespół z Łodzi.
To kapela Gęsty Kożuch Kurzu, z którą umówiliśmy się w skansenie Centralnego Muzeum Włókiennictwa.
Założyliśmy kapelę Gęsty Kożuch Kurzu z potrzeby grania muzyki do tańca, która w tej chwili jest muzyką niszową, ale jakoś się tak złożyło, że tutaj jak w czwórkę siedzimy, nam wszystkim akurat ona przypadła najbardziej do gustu, najlepiej się nam ją tańczy i lubimy ją wykonywać po prostu.
Kiedyś tak było, że ta muzyka to była domena młodych ludzi. Właściwie grało się w czasach kawalerskich, potem jak się wyszło za mąż czy ożeniło, to się porzucało tą muzykę, bo trzeba było się zająć domem, rolą i tak dalej. Teraz przez to, że zanika i tylko starsi ludzie ją grają jeszcze na wsiach, to powstało takie wyobrażenie, że to jest muzyka starszych ludzi, a tak naprawdę jest to muzyka młodych i my to w tej muzyce czujemy i dlatego chcemy ją grać.
Czasami jesteśmy traktowani jak dziwacy, czasami śmieją się z nas nasi rówieśnicy, ale my się tym w ogóle nie przejmujemy, bo ta muzyka jest żywa, w niej jest mnóstwo emocji, jest kolorowa, a poza tym spotykamy się z niesamowitymi ludźmi dzięki niej i reszta nas nie interesuje.
Oprócz tego, że gramy w zespole rekonstruującym muzykę tradycyjną, organizujemy również spotkania pod nazwą Pograjka Łódzka. To jest cykl kilku spotkań, na których są warsztaty muzyki tradycyjnej i pograjki, czyli po prostu zabawy z taką muzyką. Najbliższa taka zabawa będzie 29 września, więc zapraszamy serdecznie.
Słoma trzeszczy, sieczka brzęczy, nie pojadę do niej więcej. Takie jasne, takie blade, już tam więcej nie pojadę.
Kapelę Gęsty Kożuch Kurzu wyróżnia znakomita świadomość warsztatu muzycznego. Są to ludzie bardzo muzykalni, którzy są jak na najlepszej drodze do dalszego rozwoju. Myślę, że w przyszłości poszerzą ten repertuar, że będą sięgali też do nagrań innych muzyków ludowych. No i że dzięki nim stworzy się w Łodzi większa grupa miłośników tradycyjnego folkloru.
Moja mamo, daj mnie za mąż, korali mi dużo nawiąż, nie korali to kamini, a żeby mnie chłopcy wzięli. Moja córuś, nie wierzę ci, kupię dzwonek, uwiążę ci, jak cię będzie chłopak gonił, to ci będzie dzwonek dzwonił.